I czy w Tajlandii można spędzić dwa tygodnie za niecałe cztery tysiące złotych? Można. Największym wydatkiem będzie dla Was oczywiście sam przelot do Tajlandii. Z Europy najtańszymi liniami, które latają do Tajlandii, są Air China, czyli linie, linie chińskie. Przy dobrych kursach można znaleźć nawet bilet w cenie do około dwóch tysięcy złotych. W, z lotniska w Warszawie, jak również w, czy w Berlinie, czy w Kopenhadze. Ja na przykład podróżuję z Kopenhagi, bo podróżuję ze Skandynawii. To mi bilet z Air China wychodzi niecałe dwa tysiące złotych. Czyli prawie połowa, połowa ceny, nawet jedna trzecia, czasami jedna trzecia ceny tego, co oferują inne linie lotnicze. I to jest jeden, jeden aspekt, który mogę Wam polecić, czyli korzystanie z linii lotniczych Air China, bezpośrednio kupowa, kup, kupując, yy, bezpośrednio kupując bilety na stronie przewoźnika, pomijając wszystkie różne, róż, różnych dystrybutorów, którzy pobierają jakieś prowizje, oferując niby tańsze loty, ale finalnie płacicie zawsze więcej. Także kupujcie loty bezpośrednio na, yy, na stronie przewoźnika. I drugą kolejną rzeczą jest to, że w, w maju, który jest, maj jest takim, powiedzmy, sezonem mniej turystycznym w Tajlandii, bo za, pod koniec maja rozpoczyna się tutaj y, pora deszczowa, czyli monsumowa, i ceny, ceny za noclegi są, są dużo mniejsze. Są dużo mniejsze i możecie nawet o połowę, o połowę zaoszczędzić na, na noclegach, kiedy przylatujecie do Tajlandii w maju. W maju, po, po, w połowie maja to chyba będą najlepsze, najlepsze, yy, najlepszy czas, najlepszy czas do podróżowania do Tajlandii. I nie jest tutaj wtedy tak turystycznie jak w innych miesiącach, przykładowo w październiku, czy w, przykładowo w październiku, czy, czy w wakacje. Praktycznie jak jedziecie we dwójkę, jak jedziecie we, we dwójkę, czy podróżujecie jako para, to w Tajlandii jak podróżujecie jako para, to płacicie za jeden pokój i obojętnie czy, czy zamieszkujecie w tym pokoju jako jedna osoba, czy jako dwie osoby, to cena jest ta sama. Czyli praktycznie podróżując we dwójkę, zaoszczędza, za, przykładowo na takim wyjeździe jak, jak mój, to zaoszczędza, zaoszczędzacie sobie tysiąc złotych na tym, że podróżujecie we dwójkę, bo wychodzi dla was taniej, taniej, taniej nocleg i wtedy sobie te pieniądze możecie przeznaczyć na, na jakieś wycieczki, na jakieś inne atrakcje. Oczywiście można nawet jeszcze taniej korzystać, bo jest dużo hosteli, jest dużo hosteli takich bardziej młodzieżowych, ale kwestia jest taka, kwestia z hostelami jest taka, że jak nocujecie w hostelach, to często jest tak, tutaj z tego co sprawdzałem, to w niektórych przypadkach jest cena pięćset sześćset batów za, za noc w, w hostelu.
z sześcioma czy ośmioma osobami nawet, a noc w hotelu, takim pokoju hotelowym tysiąc batów niecałe. Także to nie jest, nie jest to olbrzymia, nie jest to aż taka olbrzymia różnica w porównaniu do, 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 do krajów europejskich, kiedy hotele, ceny hotelów są zdecydowanie wyższe od ceny, od ceny, od ceny po, pokoi hostelowych, tak? Czyli praktycznie rzecz biorąc, można spędzić dwa tygodnie, dwa tygodnie wakacji w Tajlandii za niecałe cztery tysiące złotych. Czyli jeżeli, jeżeli jeszcze nigdy nie byliście w Tajlandii, czy w ogóle w Azji, to myślę, że Tajlandia będzie najlepszym, najlepszym krajem do rozpoczęcia swojego, swojej podróży, podróży i w zwiedzaniu, ogólnie rzecz biorąc, krajów azjatyckich. Biorąc pod uwagę fakt, że idąc do restauracji w Polsce można wydać naprawdę sporo, to tutaj jest to, jest, są ceny zdecydowanie bardziej, bardziej przyjazne. W samych y, kurortach turystycznych, i tak jak Ao Nang, jak, gdzie, gdzie ja teraz jestem, to ceny za, za jedzenie w restauracjach bywają nawet sto, sto procent droższe w porównaniu do Bangkoku. Mimo tego nie są to ceny, ceny bardzo takie, yy, no nie są to wielkie ceny w porównaniu do, do, do cen europejskich czy amerykańskich. Także mimo tego, że płacicie nawet więcej za niektóre posiłki, to ciągle nie jest to aż taka, nie, nie są aż tak, nie są aż to tak wielkie, wielkie ceny. Także polecam zwiedzać i jeżeli podróżujecie, jeżeli będziecie wybierać się, to sprawdzajcie połączenia Air China, które funkcjonują w każdym, praktycznie z każdego europejskiego miasta. Pozdrawiam!